Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku ryb. To będzie oczywiście czytanie dla wszystkich ryb, więc nie każdy znajdzie tutaj swoją, em, swoją sytuację, odpowiedź na swoje pytania, bo nie jest możliwe, żeby wszystkie ryby miały takie same zagadnienia. Natomiast mm, e, osoby, które są zainteresowane odpowiedzią na swoje prywatne pytania, coś ich nurtuje, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za Waszą obecność na kanale. Dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze. Em, zdarzają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu dziewięciu setnych procenta przemiłe, kulturalne, no ale jeżeli ktoś mnie zaczyna obrażać, wyzywać, niestety musiałam tutaj, y, zablokować pewnego mm, widza, <laughs> który się nie potrafi zachować i nie rozumie, że mój kanał to moja wola i ja mogę nagrywać albo mogę nie nagrywać i żadnych rozkazów tutaj nie będę przyjmować. Mm, więc, y, i takie przypadki się zdarzają, ale ponieważ nie chcę, żeby na tym kanale była negatywna energia i żeby ktoś, przede wszystkim, żeby ktoś mnie obrażał i na mnie krzyczał wielkimi literami, e, no to zdarzyło mi się wreszcie, że zablokowałam kogoś. Mm, proszę Państwa, e, natomiast wiem, że to nie jest osoba spod znaku ryb, bo wiem, o jaki horoskop się dopominała. E, dlatego, e, tak wspominam, że takie sytuacje również się zdarzają i wszędzie są ludzie, którzy nie znają granic, nie mają wychowania i tak dalej. Dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję nowym subskrybentom również, których przybywa, i przechodzimy do czytania dla ryb na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ryby, co dla Was? Wy w tym miesiącu. Wieża, wielka zmiana, niespodziewane wydarzenia, yy, szokujące być może, yy, lub, yy, zmiana spojrzenia na pewne sprawy w takim kontekście, że zupełnie inaczej na coś patrzę, zupełnie inaczej o czymś myślę, mm, mam, y, zmianę poglądu, zmianę sposobu działania w danej sprawie. Natomiast wieża to są, y, najczęściej wydarzenia zewnętrzne, y, które przychodzą, y, nagle i niespodziewanie i zmieniają nasze spojrzenie na pewne sprawy. Co będzie dla Was wyzwaniem? Księżyc. Księżyc, karta tajemnic, karta niewyjaśnionych spraw, ale także to jest Wasza karta. Karta intuicji, karta marzeń, yy, karta, która mówi o tym, że możemy widzieć sprawy w niezbyt, yy, jasnym świetle. Czyli możemy je widzieć niezupełnie takimi, jakie są.
Co będzie dla Was wobec tego wyzwaniem? Kierowanie się intuicją, yy, która nam może podpowiedzieć, jak to jest naprawdę. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Ósemka kielichów. Osiem kielichów mówi o zostawieniu za sobą yy, spraw, które wywołują w nas niechciane emocje. E, może niechciane relacje, może niechciane y, sytuacje, które gdzieś tam przestały nam służyć. I my chcemy już zapomnieć o tym, nie chcemy już się tym zajmować, nie chcemy w tym być i idziemy w kierunku, no jak proszę zauważyć, jak na tej karcie, księżyca, tak? Czyli tego, co nas prowadzi. To jest waszą, mm, wasz, wskazuje wasz, wam drogę. A to może być również oddalenie się kogoś, tak? Więc jakby nie zawsze to musi być y, coś, co dotyczy tylko Was, ale ma też na Was wpływ. Co przechodzi do przeszłości? Dwójka monet, podjęliście jakąś decyzję. Dwójka monet mówi o trudnościach jednak z, tą, z podjęciem tej decyzji. Chociaż tak jak teraz patrzę na te karty, to może być tak, że jeżeli Wy nie podejmiecie jakiejś decyzji, to to się zadzieje samo. Dlatego, że w sytuacjach, kiedy my coś trzymamy, nie potrafimy się na coś zdecydować, a jakby czas leci, to obiektywny wszechświat robi za nas pewne rzeczy. No tak to, tak to działa i się rzeczy dzieją po prostu. O czym myślicie? Król Buław. Król Buław to jest dla mnie przede wszystkim taki posiadacz, czyli ja posiadam, to jest moje, to jest moja własność, tak? Ja tu rządzę, ja decyduję. Mm, więc macie na myśli jakby pokierowanie swoimi sprawami, swoim życiem, sprawami dotyczącymi Was, może Waszego majątku, może Waszej firmy, Waszej rodziny. Wasze decyzje tutaj są. Dla niektórych to może oznaczać, że myślicie o jakimś y, przystojniaku spod znaku ognia, baran, lew, strzelec, najbardziej to tutaj jest lew. No i on wam w głowie siedzi, tak? Bo to jest ktoś bardzo ognisty, bardzo zdecydowany, bardzo męski. Więc jeżeli to jest, to jest karta osobowa, więc również może po prostu chodzi Wam po głowie ktoś konkretny. Co w najbliższym czasie? Koło fortuny. Sprawy zaczną iść do przodu, czyli widzicie, jednak czasami y, okoliczności zewnętrzne, y, które się dzieją, mogą przyspieszyć pewne sprawy, bo my byśmy się Niekiedy nigdy nie zdecydowali, żeby ruszyć z miejsca. A tu koło fortuny mówi, że sprawy zaczynają iść do przodu, że wreszcie się coś zaczyna rozkręcać. Ja zakładam zawsze, że koło fortuny jest kartą pokazującą sprawy idące w dobrym kierunku. Jak sama nazwa wskazuje, fortuna, czyli szczęście, szczęśliwe rozwiązania. Wasze nastawienie w obecnej sytuacji, ha, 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 jest królowa buław. Czyli tak jak powiedziałam, wasza mm, determinacja, chęć przejęcia inicjatywy, takiego y, pokierowania swoim życiem, tym co wokół was, tym co do was należy, tam gdzie jakąś decyzyjność y, w swoich rękach macie. Natomiast dla niektórych, bo przypominam, że tak, w czytaniu ogólnym różne sytuacje. Dla niektórych król buław, królowa buław, bardzo ognista para, więc jeżeli ktoś jest nastawiony właśnie na tego króla buław, a wy jesteście tą królową buław, czy odwrotnie, to ognisty romans albo przynajmniej jakaś ognista randka, generalnie spotkanie dwóch y, y, osób, które mają w sobie pasję, które mają w sobie seksapil, które, między którymi jest chemia. Królowa buław to taka też chęć do działania i taka pewność siebie, że wiem, co mam robić, wiem, czego chcę, dążę do celu. Może się to niektórym nie podobać, dlatego że w karcie Królowej Buław widzimy kobietę, która ma głowę do góry podniesioną, a wiadomo, że wiadomo, co robią zazdrośnicy, tak? Zazdrośnicy po prostu mm, no nie lubią, żeby ktoś miał sukces, żeby komuś się dobrze wiodło, że ktoś realizuje swoje plany, że ktoś nie siedzi z założonymi rękami i nie narzeka, tak? Więc taka osoba jest nielubiona, ale no miejcie to w nosie. Wasze otoczenie, as kielichów. Słuchajcie, szanse są dla Was na pewno, czyli dla jednych, to już od razu mówię, ten ognisty romans, ale tu jakieś uczucie się może pojawić, dla innych szansa na to, żeby coś zrobić, coś zdziałać, jakieś możliwości, ktoś Wam może coś zaoferować, może no cokolwiek, dlatego że yy, to idzie z, z, gdzieś z zewnątrz, jakaś propozycja, jakieś, jakaś możliwość, tak? Wystarczy to po prostu uchwycić, zauważyć i mm, przyjąć, bo to jest piękny kielich. No piękny, proszę zobaczyć. Piękny. Ach, i gołąbek pokoju tutaj jest. Cudowne. Wasze nastawienie w obecnej sytuacji. Ale wy, ale wy macie zauważyć ten kielich, bo zobaczcie, wy tutaj nie, nie zauważacie tego. Wy macie możliwości. Wy możecie kogoś spotkać, niektórzy, a niektórzy mogą mieć szansę, żeby coś zdziałać, coś zrobić, jakiś projekt, jakieś, jakieś działanie, jakieś, yy, nie wiem, przedsięwzięcie, ale wy tutaj widać, że nie widzicie tego. Ojojoj, ten sam kielich, dosłownie ten sam kielich się tu pojawił i wy go nie zauważacie. No więc zwracam uwagę, zauważcie nowe możliwości w lipcu.
I rezultat, as mieczy. No słuchajcie, wy macie dwa asy, szansa na sukces. Słuchajcie, w waszym życiu nastąpi jakaś wielka zmiana, ale ja widzę, że tu wszystko idzie na dobre. Więc mm, może was trochę wszechświat pospieszy. Zaraz dopytamy, o co tutaj chodzi, bo to jest, może być niespodzianka. Naprawdę dla was może być to niespodzianka, nawet się możecie y, tutaj mocno zdziwić. Mm. As mieczy, szansa na sukces. Trzeba coś zostawić, trzeba coś Yy, od czegoś się odwrócić, od czegoś się odciąć i patrzeć na te nowe możliwości. Przejmuję buławę, przejmuję tą, tą inicjatywę, przejmuję kontrolę, chociaż nie lubię tego słowa, no ale król buław, no to jest kontrola, tak ja mówię, to on jest właściciel, posiadacz, więc jakby tutaj bardzo macie karty takie pozytywne, w sensie takim, że jest w was taka aktywność, taka... Mm, jak to powiedzieć, taki, jakbyście byli nakręceni, tak? To koło fortuny i, te, i ta chęć do działania, i tu możliwości nowe, dwa asy się pojawiają. Tylko trzeba coś zostawić, albo może się okazać, że coś się wydarza takiego, że to nie, nie wy macie na to wpływ, że coś zostaje za wami, albo ktoś się odwraca i odchodzi, czy jakaś sytuacja się kończy, ale to wcale wam nie wychodzi na złe, czyli po prostu może baliście się zaryzykować, a tutaj się zadziało. No dobrze, zobaczmy najpierw tą wieżę, o co chodzi. No fajne, fajne rzeczy. Uła! Trójka, <laughs> trójka kielichów. Powiem tak, pierwsza myśl, jaka mi przychodzi, jeżeli ktoś ma jakiś romans, to ten romans, romans może wyjść na jaw. Karta księżyca, tajemnice wychodzące na jaw, wieża, nagle się coś dzieje, trójka kielichów, romans. To jest jakby jedno. Co dalej tutaj może, może się okazać? No właśnie, na przykład, że nagle poznajecie kogoś, kto przewraca wasze życie do góry nogami i właśnie nie patrząc na nic wchodzicie w taki romans, bo to są spotkania w ukryciu, to od razu mówię, przy księżycu to są spotkania w ukryciu, więc yy, no ale krew buzuje, krew buzuje zdecydowanie. Co jeszcze, cokolwiek się nie wydarzy, to macie, będziecie mieli powód do radości, bo to, co się wydarzy, może was zszokować, ale to idzie w dobrym kierunku. W dobrym kierunku. Koło fortuny, no i trójka monet, i trójka kielichów. No mówię od razu, u niektórych jest to romans. Gorący, po prostu może wakacyjny romans. Wakacyjny czy nie wakacyjny, ale, ale no król buław, królowa buław, energia po prostu seksualności, takiego, takiego żaru, naprawdę fantastyczne. No dobrze, sprawdźmy tego asa kielichów, cóż to za możliwości. Sza... O wow, o wow, słuchajcie. Albo wam ktoś zaproponuje współpracę, to dla jednych, a dla innych, no po prostu poznajecie obiekt westchnień i pożądania. Od razu mówię, bo to jest as kielichów i dwójka kielichów, także no dla niektórych jest to Ach, no tak właśnie. Tylko zauważcie to, bo widać, że możecie nie zauważyć. I co oznacza as mieczy i szóstka buław. Słuchajcie, to jest tak jak u Hitchcocka w waszym horoskopie. Najpierw jest wielkie boom, a potem się dopiero akcja rozwija. Czyli sam początek miesiąca będą zaskakujące rzeczy się działy, ale tak jak mówię, albo jakaś współpraca, albo jakaś relacja zawodowa, prywatna, przyjacielska, cokolwiek, co Wam daje szansę na sukces. Słuchajcie, mam ciarki, mam ciarki po prostu. Szansa na sukces, as mieczy. Szóstka buław, sukces. Nie mam więcej nic do dodania, tym bardziej, że trójka monet mówi o umowach, kontraktach, ustaleniach yy, jakichś yy, przynajmniej dwóch, dwustronnych, więc tutaj to się wszystko pokazuje. Wow! Rada dla Was na lipiec. Ósemka buław. Karta, która mówi o komunikacji, o zbieraniu informacji także z internetu, o w ogóle o szybkich wiadomościach, o tym, żeby rozmawiać, żeby się nie zamykać, żeby się otwierać i zauważyć ten, tego asa kielichów. Macie przepiękny miesiąc. Niech się spełnia. Życzę wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.